Witajcie na kanale waterjet Support, kanale poświęconym hydrostrumieniowej technologii. Ten odcinek różni się od tego, co możecie zobaczyć na naszym kanale. Odcinek dedykowany jest kulturze i poezji, zważywszy, że braliśmy udział w przygotowaniu statuetek dla laureatów konkursu literackiego Wielorzecze. Zapraszamy Was na inaugurację z odczytem wierszy.
Szanowni Państwo, na ceremonii wręczenia nagród w piątym ogólnopolskim konkursie literackim Wielorzecze. Drodzy Państwo, jury w tym roku w składzie Bogumiła Salmonowicz, Mirka Szychowiak i Małgorzata Lebda wytypowały najlepsze teksty wśród, wśród bardzo wielu zestawów, które wpłynęły na, na ten konkurs. Także chciałabym poprosić panią Mirkę w tej chwili, żeby powiedziała parę słów na temat, na temat tekstów, na temat, na temat całego konkursu. Także zapraszam, zapraszam serdecznie.
Witam Państwa serdecznie. Powiem tak. O pracach rozprawia, jury rozprawiało najpierw w samotności, czyli otrzymaliśmy bardzo dużo zestawów i yy, przesiewaliśmy sobie zgodnie jakby z, z takim, to, to była najwłaściwsza metoda, żeby wysupłać najlepsze zestawy, jakąś ilość i w, przy trzydziestu zestawach y, zaczęłyśmy ze sobą rozmawiać konferencję, nie mając już swoje y, typy, nie dyskutowane wcześniej, nie ustalane wcześniej. Mieliśmy godła i mieliśmy wiersze i powiem tak, y, coś na rzeczy musi być, że jedne wiersze są dobre y, w ogóle, nie tylko, że podobają się osobno, bo y, nasze y, gusty poetyckie są zbliżone, bo wiersz jest albo dobry, albo zły i, i to, co mnie się podoba, nie ma tak naprawdę znaczenia. Co mnie się bardziej podoba od innych, jakaś stylistyka, jakieś rejestry, yy, miejsca, temat nie miał znaczenia, bo okazało się, że jesteśmy mocno zgodne. Małgosia Lebda, Bogusia i ja już w rozmowie, bo sobie urządziłyśmy na samym końcu panel. Musiał być jakiś powód, że laureat pierwszego miejsca Dostał najwięcej punktów od wszystkich.
Wyróżnienia w tegorocznym konkursie zdobyli um, Dominik Zyburtowicz z Koszalina i Katarzyna Zychla z Żar. E, także tak, tak, wielkie brawa. E, nagrodę, jedną z tych nagród za trzecie miejsce, jedną z tych nagród ex aequo, które zostały przyznane, um, zdobył pan Janusz Pyziński, który był naszym, był naszym laureatem, laure, laureatem pierwszego miejsca w zeszłym roku. Niestety pan Janusz ze względów zdrowotnych nie mógł dotrzeć, jest po udarze i, i no, nie, nie, był, nie, nie miał możliwości, żeby przyjechać do nas, ale również wielkie brawa. No i drodzy Państwo, wiemy, że laureatka trzeciego miejsca, drugie, drugiego, trzeciego miejsca, czy też pierwszy, nieważne, trzeciego <laughs> miejsca jest z nami. Chciałabym poprosić Bogusię, żeby pomogła mi wręczyć nagrodę jako prezes naszego stowarzyszenia. Także um, chciałabym poprosić laureatkę trzeciego miejsca Dorotę Bidzińską. Zapraszam serdecznie.
Serdecznie gratulujemy i cieszymy się, że z Krakowa, tak? Pani przyjechała do nas. Cieszymy się bardzo z powodu Pani podróży i wizyty. Żałujemy, że nie dotarliście Państwo do nas trochę wcześniej na resztę festiwalu, ale i tak Pani serdeczne gratulacje.
Może za rok.
<laughs>
Proszę bardzo, dyplom dla Pani i jeszcze nagrody rzeczowe. Gratulujemy serdecznie.
Mireczko, chodź ściskać dłoń.
Możemy się nawet teraz.
Tak, teraz mogę.
Czy, czy
Czy mogłaby Pani, czy ma Pani ze sobą teksty z... Nie.
nie jest Pani nam w stanie przy...
Komisja nie przyniosła ze sobą tekstów.
No to bardzo nam przykro, bo myśleliśmy, że będzie nam w stanie.
Poeci w telefonach trzymają swój dorobek często też.
Po, właśnie, nie ma Pani w telefonie.
Nie ma, nie ma, nie ma.
No dobrze, trudno.
To trudno, ale bardzo dziękuję, że Pani przyjechała.
Dziękujemy bardzo.
Szanowni Państwo, drugie miejsce w tegorocznym konkursie. Katarzyna Kowalewska z Mariuszewa.
Serdeczne gratulacje. Ja podam córce, żeby Pani to nie przeszkadzało. Cieszymy się ogromnie z Pani przyjazdu i spod Warszawy i gratulujemy jeszcze raz bardzo, bardzo serdecznie.
Chcemy wiersza.
Ja też, tak. I to też zabieram.
Można do zdjęcia?
Do zdjęcia może się Pani odwrócić.
Tak, bardzo. To potem sobie zrobimy wspólne może zdjęcie.
Potem tak, tu będę trzymać dla Pani. <laughs>
Wiesław, ty się narabiasz.
Już mogę?
I poprosilibyśmy w takim razie o, o przeczytanie tekstu.
Proszę. Niech pani usiądzie.
W lśnieniu.
Ja tutaj postawię.
Akweny denaturatu, dezynfekcja odcisków, ścięcie tęczówek jak żółtka, wspólne zachody i wschody. Wszystko, co działa na prąd, powstają domy nadziei w Ugandzie i nie ma przekazu, nie ma winy. Odrabiam lekcję, jestem misjonarką. Wycieram twarz zasmarkanemu chłopcu, mężczyźnie przysięgam wierność. Koję delikatności i by mógł odpłynąć w cień. A, przepraszam. By mógł od, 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 odpłynąć w cień, rzucony na drogę kamień węgielny. Co masz w czubie? Wykuj na marmurowej tabliczce, tak jak inne wykolejenia i słowa bez znaczenia. I ponad wszystko znamienny jest powrót do antyku, do grobowców, mumii. Jestem córką cieśli. Na Panteonie, w patosie, w etosie chwili obieram zgniłe jabłka, obierki spadają serpentynową stróżką, bo nic się nie ukryje pod ścierką do twarzy. Strach prowadzi mnie do wolności. Skulam się w patetycznej pozie, zamykając ujścia. Powraca podświadomość, w innym czasie. Obraz na siatkówce płowieje. Ziemia zapada się w przepaść. Ryzyko śmierci połaka, połyka Ikary z wosku. Malarze tną płótna, w górach rosną krzyże i czas na tenis. Ranga wysoka, wiele turniejów. Co się dzieje na świecie z udziałem biało-czerwonych? Kto będzie wisienką na torcie? A gwiazdki nie widać. W tle kochanek interpretuje i pokazuje gwiazdozbiory na prywatnym niebie. Portal Empatia. Nóg nie wygrałam na loterii. Ludzka stopa uwięziona w, uwięziona w przeręblu, kąsana przez harpie, przynęta ideałów. Przed upodleniem chowam się w mroku, połykam prochy, rozczesuję warkocze, o włos od obłędu, od snu, zatrzymuję się w filmowym transie, odgrywam siebie, najpiękniej jak potrafię, wymachuję rękoma, wściekle gryzę, po to, abyś mógł drwić i mieć pewność, której mi brakuje. Nie podnoszę pytania o sens, uginam się pod szczegółem, drążę dziurę, boską tajemnicę, wyczytuję z ksiąg wieczystych. Co jesteśmy w stanie uznać za normalne? Wiedzę? Powątpiewam, nazywając, nazywając siebie tą, którą w istocie jestem.
Bardzo dziękujemy. Poczekaj chwileczkę.
Dla Państwa i dla Pani szczególnie improwizacja na temat tego wiersza.
O, dziękuję ślicznie.
Szanowni Państwo, zanim ogłosimy zwycięzcę pierwszej nagrody w konkursie w kategorii dorośli, chciałabym jeszcze, chciałabym jeszcze przeczytać, kto wygrał pierwsze, kto zdobył pierwszą nagrodę w kategorii młodzież. W tej kategorii dostaliśmy dużo mniej zestawów i tak naprawdę jury zdecydowało, że tylko jeden z nich zasłużył na, na nagrodę. I tą nagrodę, drodzy Państwo, zdobył Szymon Czardybor. Nie ma go z nami, z tego co wiem. Udało nam się skontaktować, no ale niestety już przed samym, przed samym Wielorzeczem ten kontakt się urwał, także bardzo nam przykro, że nie udało się, że nie udało się dojechać. W każdym razie też wielkie brawa, bo... A teraz, drodzy Państwo, chciałabym prosić o wręczenie pierwszej nagrody w piątym ogólnopolskim konkursie Wielorzecze pana Krzysztofa Grablewskiego, prezesa Fundacji Elbląg, która to fundacja przekazała fundusze na tę pierwszą nagrodę dla laureata. Drodzy Państwo, i laureatem pierwszego miejsca w piątym ogólnopolskim konkursie literackim Wielorzecze został pan Jakub Semczyk. Zapraszam serdecznie.
Gratuluję z całego serca.
Też gratuluję serdecznie. Jako Fundacja Elbląg wspieramy młode talenty także. Także Szczególnie podziękowania i bardzo proszę, żeby tą nagrodę spożytkować w odpowiedni sposób.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Te, też, szanowni Państwo, jeśli można, chciałem podziękować Pani Bogumile Salmonowicz, prezesce stowarzyszenia, no, za, za tak piękną inicjatywę, która jak co roku od kilku już lat gości w Elblągu. Jako Fundacja Elbląg staramy się wspierać różnego rodzaju inicjatywy, które są na terenie naszego miasta. Cieszy mnie bardzo, że mogliśmy wesprzeć właśnie w postaci ufundowania nagrody głównej w, te, w tym konkursie. Serdecznie Państwu gratuluję pomysłu, życzę wytrwałości i dziękuję za wielkie zaangażowanie na rzecz rozwoju naszego miasta, promocji kultury. Uważam, że jest to bardzo cenna inicjatywa, którą warto wspierać. Także serdecznie gratuluję i Panu, i gratuluję Państwu.
Bardzo dziękuję. Bardzo dziękuję. Czy ma pan ze sobą swój jakiś tekst? Cudownie. <laughs> To prosimy o odczytanie.
Wiersz jest z książki, która ukaże się w listopadzie nakładem wydawnictwa Nowy Napis. Życie na hajfie. Polska ucieka z miejsca zbrodni, Polska umiera w miejscu zbrodni. To wszystko. To cały haj wspólnego życia, kochany. Teraz za taką Polską płaczemy kwaśnym wierszem. Po Polsce kurwimy euforycznym wierszem. Polska łapie bucha, już nie jest wierszem. Polskę zapija wódą, nie pamięta zbrodni. Nie zasypia pokrajowej, nie śni o Polsce wielkiej jak od miłości do zbrodni. Śni o Kentucky i Vermont, a pije polską kodę. I to wszystko to haj wspólnego życia. To właśnie cały haj wspólnego życia, kochany. Polska zarabia wierszem, a nie ciałem. Polski lud spija polską poezję z ust poety. Opium zbrodni, gorzki jak piksa, chleb powszedni zbrodni, którą dzielimy się bez życia w Polsce bez miłości. Bez przyjemności w Polsce, w której znów nie weszło, bez wspólnego dobra. O słodyczy na ustach równa zbrodni, do której się uciekamy gorzkim wierszem, której odumieramy w codziennej zbrodni, unieś się nad tym kłębowiskiem żył Polską.
Zróbmy sobie wspólne zdjęcie. Za chwilę. Improwizacja na temat wiersza.
Zapraszam wszystkich laureatów do wspólnego zdjęcia.
Chodź koło mnie, bo ty jesteś najwyżej, nie będę się tak dobrze.
Nie, ja nie.
Jakie poniżenie.
Ja nie, ja nie jestem laureatka.
Ale jesteś jurorką. A pani, no a pani czy ten?
Nie wiem, czy my się zmieścimy?
A pani Marta? Ja.
Teraz jeszcze laureaci sami. Chodź.
Sami laureaci nie będziemy się.
Laureaci w ogóle to mogliby tak stanąć, nie? Damy radę?
Zmieszczą się pewnie.
Pewnie.
Wczoraj w piątkę się zmieściliśmy.
Pan będzie to trzymał, może pan... Jak się wczoraj pięć osób zmieściło w tym okienku, to w ogóle później zapraszamy, kto z was chce sobie zrobić.
Ale widziałeś, nawet ja ładnie.
O, i tak, i tylko buzię bardziej, to tak nie, nie będzie działało. Trzeba z boku.
Kubuś, ale przestań cierpieć.
O.
Ale ja lubię.
Ale pani z, z trzecie miejsce nie widać.
Tak, o tak, o tak! Doskonale.
Arko, bardzo dziękuję za zaproszenie na in- inaugurację, na rozdanie nagród.
Cieszę się, że byłeś.
Wiersze, które zaprezentowali laureaci oraz ta improwizowana muzyka, to było coś niesamowitego. Ja mam generalnie pytanie w związku z prezentem, który nam przekazałeś.
Tak.
Ze swoim tomikiem wierszy.
Tak.
E, jakbyś mógł w kilku słowach powiedzieć, Dlaczego tyle smutku jest zawarte w tych wierszach?
Okej. To, to jest pytanie, które często dostanę, e, bo generalnie ludzie myślą, że to jestem taką osoba energiczna, osoba e, wesoła, osoba... No, jestem generalnie wesoły, ale problem trochę jest, jak e, pisanie wesołe teksty to jest trudne, żeby to robić to dobrze. E, bardzo szybko to robi się banał. E, każdy chyba zna piosenki wesołe i generalnie tekst, no, treściowo tak słabo generalnie wygląda. E, ja zawsze mówię, że każdy jest szczęśliwy podobnie, a każdy jest smutny inaczej. I te smutki pod tym względem są może poetycko ciekawsze do pisania. I oczywiście to, to autor na pewno trochę tam zawsze jest, ale przede wszystkim to są, to są opowieści, to nie moje, tylko ja opowiadam. To, to, to są osoby, które to nie jestem ja. Chociaż oczywiście jako pisarz zawsze cząstkę tej pis- pisarza zawsze tam zostaje w tych wierszach. Czyli oczywiście jak ktoś mi szuka w książce, to, to ja tam jestem. Schowany. Czasami bardziej, czasami mniej. Ale oczywiście tak, to to można znaleźć. Ale przede wszystkim to są, to są opowieści. Krótkie, formą poetycką i to generalnie są to smutne opowieści. E, mi się wydaje, że łatwiej trafiają do ludzi, to jest może, ja uważam, że to może bardziej poetycko. To, to, to e, wesołe piosenki są trudniejsze.
Jeszcze raz bardzo dziękuję. W następną środę zostaną rozlosowane twoje tomiki.
Super, super.
Jest zainteresowanie. Naprawdę wiersze wzbudziły wiele emocji u nas w pracy.
Mhm.
I chyba o to chodzi w sztuce.
Jak najbardziej, oczywiście.
O interpretację.
E, wcześniej mieliśmy warsztaty właśnie interpretacji wierszy i był wiersz na pięć osób akurat w grupie, o to mówiliśmy i każdy inaczej ten wiersz czytał. Każdy coś innego znalazł tam. I to jest chyba no, kryterium dobrej poezji, że można po swojemu interpretować. I każdy siebie to może trochę znajdzie. Albo zna osobę, którą, o której to może mógłby być. Tak? I, i takie, takie uniwersalność poezji to jest ważne. I mam nadzieję, że w mojej książce też tam ktoś przynajmniej to znalazł.
Jeszcze raz bardzo dziękuję i z utęsknieniem czekam na kolejną edycję.
Zapraszamy.
Tomiki wierszy, o których mowa w poprzednim odcinku, wędrują do Anny i Bartłomieja. Gratulujemy i zapraszamy do kontaktu, aby odebrać książeczkę. A teraz żegnam się z Wami i do zobaczenia kolejnym razem. Kolejnym razem już przy maszynie. Cześć!